Jest takie jedno narzędzie, z którego korzysta bardzo wielu rekruterów, również ja. Jest to narzędzie o nazwie Canva. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszeliście, jest to właśnie no po prostu strona internetowa, którą wpisujecie canva kropka com czy canva kropka p l. No jest to narzędzie służące do edytowania różnych obrazów, grafik, filmów. Jednak no oczywiście to, co nas interesuje, jest to możliwość edytowania C V. I teraz chciałbym Wam pokazać od samego początku, tak jak Wy byście weszli na stronę Canvy. Od samego początku będziecie się rejestrować i możecie też razem ze mną krok po kroku utworzyć swoje pierwsze C V. Nie powinno to zająć dłużej niż kilka minut. Widzicie, jak coś się robi, to pokazuje nam odległości. O, i dzięki temu widzimy, że jest równiutko tak, jak jest na górze i jest równo względem tego tekstu. No to jeszcze raz piszemy. Firma X X X, czyli załóżmy od maj dwa tysiące osiemnasty, grudzień dwa tysiące dziewiętnasty. No, no i mamy, i tutaj damy rekrutu kandydatów, docieranie, y, do kandydatów metodami direct search, przeglądanie ogłoszeń, wysyłanie kandydatów do firm. No, no i tutaj mamy przykładowo napisane, no i pod spodem mamy wykształcenie. I tutaj damy, powiedzmy, załóżmy, jeżeli to się u Was nie będzie zgadzało, yy, macie tylko jedne studia ukończone albo więcej, to można to zawsze usunąć i przesunąć sobie. Tylko wiadomo, jak macie takie luki, wtedy warto się zastanowić, co w tą lukę wstawić. Wtedy można na przykład pomyśleć, no bo jak taka luka brzydko wygląda, to możemy na przykład całość zaznaczyć i przesunąć tutaj niżej. Wtedy mamy więcej miejsca na umiejętności. Albo możemy na przykład to wziąć i przesunąć tutaj też niżej. No można tutaj robić wszystko, co nam się podoba. A ja postanowiłem, że zrobię to tak, że przesunę po prostu wyżej. Widzicie? Też wygląda to dobrze. No i wykształcenie. Załóżmy ten uniwersytet to też zostanie. Tutaj zostawiamy, no bo nie będę wam tego pokazywał, no po prostu trzeba uzupełnić tekstem. No i teraz mamy dane kontaktowe.
Dane kontaktowe są oczywiście bardzo ważne, ale tak jak widzicie moje filmiki, nigdy nie dawajcie pełnego adresu, bo nie jest to wymagane. Zresztą po, po co macie pokazywać innym, gdzie mieszkacie? Nie jest to przydatne, jeśli chodzi o dokładny adres, wystarczy sama miejscowość. E-mail, no to tutaj mamy tak, to możemy dać info, o, całe się usunęło. Info małpa, no i znowu się całe usunęło. Info małpa akcja rekrutacja kropka p l. Tak. I tutaj widzicie na przykład ten szablon nie ogarnia takiego długiego adresu mailowego. Wystarczy rozszerzyć portfolio. Bardzo istotne, żeby wszystkie spacje się zgadzały.